Witam wszystkich, Andrzej Pasieka pod gruszą, piętnastego października. Wyszło słoneczko i zaczął się ruch na pasiece. Fajnie, młoda pszczółka się obleci, wypróżni. Ta, co się teraz niedawno wygryzła. Dałem płytki z kwasem yy, szczawiowym według przepisu pana Zdzisława bodajże z pasieki galicyjskiej, tak? Tak. I powiem wam, jadę Jadę teraz do lasu i tam włożę resztę płytek, ale to fajnie wygląda, jak na wiosnę. Ha. Targają pyłek, żółciutki pyłek. To jakiś słaby taki oblot, ale tu wszędzie, wszędzie normalnie ruszyło. Pięknie. Dobra, przebieram się, jadę. Tu mają wszystkie ule, wszystkie, oprócz właśnie sklenara w tych ciemnych, bo tu nie mogłem dać płytek, dlatego że mają jeszcze, topią się pszczółki, mają jeszcze pokarm do pobrania, dlatego tutaj jeszcze nie ma płytek danych. O, widziała, przyleciała z pyłkiem, ale fajnie to wygląda. E, tą rodzinę mało jest, nie, w tej mało jest y, pszczoły i w lesie mam jedną rodzinę, którą po prostu zlikwiduję. Tutaj dodam dwie pełne ramki i może dołożę do którejś jeszcze po dwie ramki, żeby wzmocnić te obkłady, gdzie są matki. No, aha. I po tych płytkach, no dziś w sumie minęła doba. To może pokażę. To tak, w niektórym praktycznie nie widać warozy. A może dwie, trzy sztuki się zdarzają po kwasie. A w niektórych, który to był? No być może tu. Jest pięć, sześć sztuk warozy. Tak jak pan Zdzisław mówił, wy, pszczoła wylatuje też i wynosi, dlatego też to, co mamy tutaj, nie zawsze jest adekwatne do tego, ile warozy się posypało. Bo nie będę teraz podnosił, bo nie mam czasu na to, żeby wam pokazać. No tu gdzieś w jednym tak widziałem, o, gdzie niegdzie po dwie, gdzie niegdzie wcale nie ma. No. O, tutaj, tu było takie miejsce. Widać, że na tych ramkach, gdzie siedziały pszczoły, A już sprzątnięta jest ta waroza. Mrówki być może wyniosły, bo było jej tutaj rano więcej. Jest jakaś jedna. Było z siedem osiem sztuk. No może jest teraz, nie widzę dokładnie. Ale sypie się. Powiem Wam, chciałem zastosować okopcenie ta jedną tabletką i tak zrobię. Kontrolnie tutaj wybiorę któreś rodziny i zobaczymy, czy waroza się posypie. Jak się posypie w tych trzech, to będziemy odymiać wszystkie. A jeżeli nie będzie, także damy sobie, nie będzie osypu wcale, to damy sobie spokój z apiwarolem. Fajne pszczółki, spokojne. Jadę zaraz do lasu. Tam już nie jest tak kolorowo jak tutaj. Dobra, do usłyszenia. Widzimy się w lesie. Witam ponownie. Jesteśmy już na pasiece. Minęło może piętnaście minut od tego wcześniejszego nagrania. A tu cisza i spokój. Te rodziny dwie będą połączone dzisiaj. Słabiutko. Tutaj słabiutko się oblatują. Pusto. Zaczęło wiać. Przez to zmniejszy się ruch. No, może za szybko idę, tego nie widzicie, ale oj. I tą rodzinę właśnie ona pójdzie do... Miałem ją połączyć z inną, ale no i dostałem żądło. Mówiłem, tutaj nie można sobie pozwolić na spokojnie chodzenie bez kapelusza. Dobra, bierzemy się, przebieramy i robimy porządek. I szybki wglądzik, jak ja to robię. Mam przygotowane płytki z kwasem szczawiowym. siedmiomilimetrowe powinny być. No są troszkę większe, już nie będziemy dyskutować. Dobrze, że dobrze jak pszczoła się o nie ociera.
I wtedy oczyszczają się i waroza spada. Tak to wygląda. Ciach, rodzinka. Tak jak widzicie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć uliczek. Tu już nie. Tą ramkę w sumie moglibyśmy zabrać, ale jest na tyle sucho w tych ulach, że ja myślę, że nie ma potrzeby. Jeśli coś się będzie działo, to będziemy to robić troszkę później. I tak, zamykam dla bezpieczeństwa, żeby jakaś wilgoć się nie zbierała. Robię jedną dziureczkę. Można i więcej zrobić, ale nie ma takiej potrzeby. Ja tak robię. I tak jak y, wcześniej już nie zdążyłem, gniazdo jest tutaj, wolny korpus, może się uwiązać kłąb. Tak y, zimowałem już dwie zimy w tamtym i w poprzednich latach. Także tak zostawiam, tak się sprawdza. Dają ramki z suszem, ja tego nie robię. Także te rodziny mam zrobione, pozmieniane, paski włożone. No i tak, tą rodzinę, matkę już mam tutaj zalaną w spirytusie. Szybka śmierć. Bardzo złośliwe te pszczoły. Obsiadały cztery uliczki. To za mało, żeby zimować. Włożyłem do małego ula. Zasilę rodzinkę, która będzie wychowywać matkę Sklenar G dziesięć, która musi przezimować. Chciałbym, żeby przezimowała. O. Dobra, składam i lecimy po kolei.